Grzegorz Szczepanik, MMAPL. Jesteśmy na konferencji Body Challenge. Naszym gościem jest Paweł Kiełek i Paweł, nie mogę od czegoś innego zacząć, tylko no złe wieści dotyczące twojej kolejnej walki. Co się dzieje, powiedz?
Cześć. Czy co się dzieje, to będzie wiadomo w przyszłym tygodniu. Jakby dopiero, niestety, tak Polska Służba Zdrowia działa mimo jakichś tam popchnięć i znajomości, że dopiero w przyszłym tygodniu mogę mieć zrobione konkretne badania, czyli rezonans odcinka szyjnego. No ale się zepsuło na tyle, że niestety wspólnie z trenerami zadecydowaliśmy, że nie zawalczę na gali ACB ze względów zdrowotnych. No jednak gdzieś tam odczucia, które mam na co dzień, nie wróżą dobrze. Na pewno nie na tyle dobrze, żebym zawalczył, a na razie nawet nie mogę mówić o powrocie jakimś szybkim super do treningów, bo jakby mam pewną dysfunkcję przez to. No co, no jakby ja to jakby przyjmuję, bo nie gram w szachy. Liczę się z tym, że na każdym treningu mogę doznać kontuzji. Zobaczymy, na ile to jest poważna kontuzja. Też mam szczęście takie, że w Olsztynie mam Olsztyńskie Centrum Medycyny i Sportu, PTC, który, no tam mam do dyspozycji mega fizjoterapeutów, fajnych fizjotrenerów, którzy wiem, że mi pomogą, tak? Jakby będę zdiagnozowany, będziemy w stanie mnie, mam nadzieję, jak najszybciej z tego wyciągnąć, no żebym wrócił do startów, no możliwie szybko po prostu, tak?
To znaczy, pierwsze podstawowe pytanie jest takie, że na chwilę obecną nie wiesz jeszcze dokładnie, co tam się zepsuło.
Znaczy dokładnie nie wiem, wiem tyle od neurologa, że mam ucisk na 7. i 8. korzeń, przez co jakby mam bardzo nieprzyjemne odczucia na prawej stronie, na ręce, no i gdzieś tam nawet mam słabszą tą rękę aktualnie. No zobaczymy, tak, może to być, nie wiem, chwilowe, tak, nie wiem, jakiś chwilowy ucisk na nerw, może być też tak, że jakby mięśnie chroniąc kręgosłup się na tyle mocno spięły, że jakby takie odczucia to daje. Będzie wszystko wiadomo po rezonansie, tak, to jest na tyle dokładne badanie, że będzie wszystko wiadomo.
Bardzo smutno jest, gala w twoim mieście i tak dalej.
Nie musisz mi mówić. <laughs> Jakby wiesz co, no z rodziną i ze znajomymi jakby nawet staramy się nie poruszać tematu gali, bo no jest mi mega jakby przykro, że tak się stało.
No.
Ogólnie ja stwierdzam, że ostatnio mam delikatnego albo nawet więcej niż delikatnego pecha. Jakby przygotowując się do każdej walki coś mi jest. I to jest właśnie śmieszne, bo jakby staram się strasznie dbać o siebie.
Dbać o swoją dietę, dbać o regenerację, jakby wszystkie aspekty są zachowane, mimo wszystko gdzieś przypadek i los decyduje o tym, że nie do końca jakby wszystko się dzieje jak powinno, mówię tutaj o kontuzjach, tak, że jednak powinny mnie omijać, a jak zawsze się coś stanie, no. No ale to z drugiej strony to, co mówiłem, no w szachy nie gram, jakby tutaj ryzyko jest wpisane w mój zawód, no bo jednak tym się zajmuję zawodowo. No i co czeka mnie teraz? No muszę się solidnie zrehabilitować na pewno, zobaczyć na ile to jest poważne i wrócić do startów, nie?
Powiedz mi, jak to się stało? To gdzieś było na treningu, pewnie przy zapasach?
Tak, no to było na zapasach, ale to akurat była sytuacja w parterze, w której jakby nie miało prawa się to stać. Zupełnie bez żadnego jakby ucisku, bez żadnej presji na w ogóle gdzieś tam górę ciała. Po prostu nagle poczułem jakby dziwne uczucie na ręce, tak? I powiedziałem koledze, żebyśmy przestali, bo jakby coś jest nie tak. Wstałem i poczułem, że mnie boli odcinek szyjny. Wróciłem do domu, pokręciłem się, zjadłem coś i jakby mnie na tyle mocno ściągnęło, jakby wszystkie mięśnie się tam poblokowały na tyle mocno, że wiedziałem już, że jest nie okej. A po nocy wiedziałem, że na pewno jest nie okej, no bo takie odczucia na ręce, że tam na przykład mi paluszki trochę drętwiały, nawet nie trochę, a bardzo i gdzieś tam no jakby czułem tą stronę dosyć mocno. No, jakby pokazało mi, że coś się stało, ale nie było jakby takiego...
Że pyk, zerwanie, jakaś mocniejsza akcja.
Tak, nie. Także tym bardziej jakby, nawet jak mówiłem to lekarzom, z którymi gdzieś tam współpracuję, no to ortopeda powiedział, że dziwne, ale ewidentnie jest to mocna kontuzja jakaś.
Powiedz mi teraz, jeśli to się okaże kontuzją taką, która, nie wiem, pozwoli ci teraz tak rehabilitować się, nie wiem, miesiąc, dwa, tak, wrócić do tych treningów, jak próbujesz już sobie myśleć, co dalej, no bo zrobiłeś tę walkę jedną w ACB, ona jest zwycięska, tak, wróciłeś na zielono, na Sherdogu, co dalej?
Znaczy przede wszystkim to też trzeba podkreślić, ja psychicznie wróciłem na zielono.
No właśnie.
Jakby moje życie się bardzo ustabilizowało, miałem ostatni rok, to był taki okres dla mnie bardzo trudny. Jakby nie oszukuję też, że w głowie niekoniecznie gdzieś tam wszystko było poukładane jak powinno, mimo że może z grubsza to wyglądało w miarę dobrze, jednak po walkach było widać na pewno. Teraz jakby moje życie się uspokoiło totalnie i mogę się zająć sportem tak jak chcę, mogę się skupić na treningach tak jak chcę. Także plany na pewno mam, ale jakby żadne konkretne, no bo na razie skupiam się na tym, co jest.
Muszę przede wszystkim się wyleczyć. Jak się wyleczę, siadam z trenerami, jakby będziemy planować, tak? Bo no to jest takie teraz wróżenie z fusów. Mogę powiedzieć, że chcę zawalczyć, nie wiem, na Nowy Rok na gali ACB, mogę powiedzieć, że nie wiem, że chcę zawalczyć w grudniu. To jest takie strzelanie jeszcze, jakby nie mam badania, nie mam punktu, tak, no nie mam punktu zaczepienia, tak? Jak będę wiedział więcej, na pewno też będę tam w social media staram się jakby działać i informować swoich fanów na bieżąco. No o tej kontuzji nie chciałem informować, no jakby to nie jest wesoła informacja, też chciałem jakby mieć potwierdzenie od specjalistów. No i mam to potwierdzenie, że jednak nie mogę, nie powinienem walczyć, bo może mi się jakby to dużo, dużo bardziej pogłębić i no i co, na pewno będę informował na bieżąco, jeżeli będę miał jakieś plany. Zresztą jak będzie przebiegała rehabilitacja, to też będę starał się jakby na bieżąco informować, jak jest i czy jest ok, lepiej, gorzej, no.
Dobra, Paweł, zostawmy już ten temat, bo <laughs> bardzo spoko, powiedz mi jak tam, bo ty jakieś tam matury miałeś w tamtym roku, tak, jesteś sobie teraz studentem, tak?
Tak. <laughs> Bardzo się cieszę. <laughs> Tak. Studentem.
To powiedz mi, jak tam idzie?
Drugiego roku już będę. Dobrze idzie właśnie, jestem studentem drugiego roku ekonomii. Także, znaczy inaczej. Ja zawsze lubiłem matematykę i starałem się dobrać jakby kierunek studiów do swoich zainteresowań. Chciałem pójść na matematykę stosowaną. Na szczęście ten pomysł mi kilka osób wybiło z głowy. Już wiem, że jakby to było bardzo, by było czasochłonne. Dużo bardziej niż ekonomia, ale ekonomia jest fajna, jakby zawsze interesowałem się tak, cyferkami, szczególnie jak chodzi o jakieś pieniążki, coś takiego, nie?
Cyferkami. No tak. Te cyferki są akurat fajne, nie?
No, także tak, no jak ich jest dużo, to jest w ogóle już bajka.
<laughs> No tak.
Także fajnie, mi się bardzo podoba, na moje studia mi się bardzo podobają. Także co, no jestem no, studentem, nie? <laughs>
Dobra, tutaj konferencja Body Challenge, co ty tutaj robisz? Czy jesteś jako słuchacz, czy coś innego?
Znaczy tak, generalnie jakby ja z Body Challenge mam troszeczkę wspólnego, bo czasami tam się pojawiam na obrazkach, troszeczkę w artykułach jest o mnie napisane, współpracuję z Markiem Fischerem, z Mauritius Training Center, także gdzieś tam klimaty naokoło Body Challenge, tak, to są jakby wszystko osoby, które się znają i współpracują ze sobą, także stąd tutaj jestem. No też druga kwestia, że mój dietetyk Marek Fischer ma dzisiaj urodziny, także wszystkiego najlepszego. I tak by przyjechałem też przy okazji właśnie no, połączenie jakby tych dwóch rzeczy. Wczoraj jeszcze byłem na szkoleniu u Jacka Feldmana z suplementacji i dietetyki w sportach walki. Także jakby staram się szkolić i rozwijać ciągle. No, także taki naukowy wyjazd.
Ale to tak Dużo chłoniesz takiej wiedzy a propos odżywiania, a propos suplementów i potrzebujesz jeszcze mieć ciągle ludzi gdzieś tam nad sobą, czy układasz to, co jesz już sam?
Znaczy, ja potrzebuję mieć kogoś nad sobą, szczególnie na przykład, no Marek Fischer jakby jest taką kopalnią wiedzy, że nie wiem, czy jest ktoś w Polsce, kto jakby posiada tak ogromną wiedzę na temat suplementacji i dietetyki, umie ją fajnie zastosować, a poza tym Marek ma bardzo fajne podejście, no jak mi czegoś nie pozwala jeść, to jakby się słucham, bo jest bardzo w tym jakby, no w krótkich słowach mi tłumaczy, że coś powinienem albo czegoś nie powinienem, a ja potrzebuję czegoś takiego.
Stanowczy.
Ale jakby dlaczego też przyjechałem na szkolenia, bo ja otworzyłem ostatnio sklep internetowy z suplementami. Jakby staram się poszerzać tą wiedzę jak najbardziej, jak tylko się da, no żeby jakby być na bieżąco w temacie, jakieś ciekawostki, jakieś tam smaczki dietetyczne, suplementacyjne, żeby wyciągać z każdego szkolenia. No a że jest taka okazja, no niestety, że nie walczę, tak, jakby jak mam wybór siedzieć w domu i nic nie robić, to ja wolę przyjechać na szkolenie i posłuchać mądrzejszych od siebie, no.
No tak, i myśleć. Doktor Natural, tak?
Doktornatural.pl, no tak, tak.
To od razu możemy zaprosić. Dobra, Paweł, nie zatrzymuję cię więcej. Szkoda, że nie będziesz walczył. Liczę na więcej informacji jak najszybciej i powrotu do zdrowia tobie życzę. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo również.